Siemaneczko! Z tej strony
Werka, aferka.
zostałam uwięziona z Rikusiem na jednym Lucky Blocku w Minecrafcie. Naszym celem jest dostać się na jakąś wyspę, przy okazji odkrywając nowe Lucky Bloki. I teraz, Riku, skup się, bo to ważne. Z Lucky Bloków mogą wypaść naprawdę różne pomocne rzeczy, ale mogą też wypaść potwory i wtedy musisz je zadziobać. Co ty robisz? A czemu ty już zacząłeś kopać beze mnie? Halo, halo, Riku, uspokój się. Ej, co to było? Coś ty zrobił znowu tutaj? Ty zawsze broisz. O, ziemię jakąś wykopałeś, ale Rikuś, wiesz co, bo ty pierwszy raz grasz w Minecrafta. Musisz postawić tutaj jakiś obok klocek, który ci wypadł, żeby trochę, wiesz, rozbudować tego Lucky Blocka, żebyśmy tak nie stali na tym jednym klocku. Kupa. To nie jest kupa, postaw ją tutaj, <laughs> gdzieś obok. Dasz radę, wierzę w ciebie. Jesteś zdolny ptaszek. No dawaj, dawaj. No pięknie! To co, kopiemy dalej? W ogóle ty cały lód zgarniasz. <gasps> Riku! Czemu spadasz na dół, Riku? Nie! <laughs> Nie wierzę. Ale jaja, wypadła nam papuszka z tego. Dobra, ja kopię, Rikusia na razie nie ma. O, kura! Nie, zostaw kurę. Riku, Wiwu, zostaw tą kurę. Zostaw, zostaw. Poszerzymy trochę tutaj. Nie! Rikuś, coś ty zrobił! Riku, ty już wyrzuciłeś dwa zwierzaki poza ten obszar i spadły na dół. Nie możesz tak robić. Dobra, zbieramy tutaj... O, co to było? Riku, co to było? To była owca, dobra, była sobie owca. No ja oczywiście nic nie mogę wykopać. Czy ja mogę też coś tutaj pokopać? Odsuniesz się łaskawie? O, lisek! Co? Nie, Riku, nie spadaj! Co, czemu skasowałeś klocek? Tego się nie kasuje. Dobra, trzeba tutaj poszerzyć, żeby ten lisek tutaj z nami przetrwał jak najdłużej. I proszę go nie ruszać, Rikuś. Nie! Stój! Stój! Dobra, trzeba poszerzyć. Ja w ciebie nie wierzę. Ptaku! Ja wiem, że ty jesteś terytorialny, ale to już była przesada, nie? Ja nie mogę z tym ptakiem, no. Dobra, Riku, w którą stronę idziemy? Ale nie stawiaj tutaj zamku z tego błota czy z czegoś, tylko musimy obrać kierunek. Może pójdziemy gdzieś, gdzie jest najbliżej. Myślę, że tam jest najwięcej tych lucky bloków, więc musimy w tamtą stronę iść. Kopiemy, chodź tutaj, stawiamy. Ty masz bardzo dużo... Co ty zrobiłeś? My nie potrzebujemy bazy. Który to w ogóle był ten lucky block? O, o. A, tutaj jest, jejku. Jak on się zabarwił na ten sam kolor, z czego użyliśmy, to jest lipa trochę. Kupa. To nie jest kupa, to jest ziemia, Riku. Dobra, czekaj, może uda mi się przeskoczyć. Uwaga, uwaga, biegnę. A! No chyba nie. <laughs> No nie wierzę. Dobra, może teraz mi się uda doskoczyć. Co to za golem tam się jakiś zrespił? Uwaga! A, tak mało zabrakło! Próba numer 2, niestety znowu padłam. To jest zbyt ciężkie. Ja jestem Robloxowa, a nie Minecraftowa. Biegnę, biegnę, biegnę. Oj, prawie spadłam, widzisz? Dobra, postawmy tutaj te ostatnie klocki. Może już teraz przeskoczymy do tego lucky blocka kolejnego. Czekajcie, tu mam kolejną ziemię. Dobra. I Riku, uważaj teraz, żebyś czasem nie przywołał potwora tamtego, tak jak tego golema. Ale jelonek fajny. Kopiesz? Pierwszy?
Dobra, też kopię. Ty tam kopię, a sprawdzę, co tutaj wypadnie. No i super, super lucky bloki. Wszystko spada na ziemię. Dobra, mam drewno i to całkiem sporo. Co to, arbuz? <gasps> Arbuzy mam, Riku! Ty jeszcze nie jadłeś chyba arbuza. Nie dałam ci jeszcze arbuza. A może dałam? Tylko nie pamiętam. Dobra, uwaga, bo to pewnie spadnie na ziemię, więc niedobrze. Aha, łopata! Łopata, zaczarowana łopata spadła. No nie. Kraty mam. To Rikusiowi klatkę zrobimy. Co to jest? Jakaś skrzynia mi się zrespiła. Dobra, otwieram. Oj. I co z niej wypadnie? Halo? Aha, to jest po prostu skrzynka do przechowywania, Riku. Super. O, a z tego mogę pełno drewna zrobić, więc będziemy mieli kolejne platformy. Świnka szerokokątnooka, ale tu kilka świnek. Riku! O nie! No i jedna spadła, no nie wierzę. Zostaw! Zostaw, to są przyjaciele, Riku. Nie, nie! Zostaw! I ja się na chwilę odwracam i jak się odwrócę, to one mają dalej tam stać, rozumiesz? Dobra, jestem. Wskoczymy tutaj jakoś, wskoczymy. Dobra, to patrzymy, co jest w kolejnych tych lucky blokach. Ej, jajka! Będziemy mieli kury! Kuri! Motyka. Jakiś pancerz. Co to było? Co to za samolot? Riku, co ty zrobiłeś? O, nie wierzę. Dobra, to chyba był potwór, ale na szczęście spadł, więc o tyle dobrze. Nie wiem, czy rozbijamy tutaj te lucky bloki? Może ja tutaj trochę obuduję, co? No nie wierzę! No nie wierzę! Dobra, to była moja wina. <laughs> Przyznaję się bez bicia. Co tu się dzieje? Ej, co? Co to za tornado? Riku, coś ty zrobił! Oh my god, wywiało mnie, wywiało mnie! Ojeju, biedny Rikuś wpadł w tornado, co tam się dzieje? <laughs> Miło, latasz! Ty latasz! Riku lata! O, jak się latało? Nie, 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 co ty robisz? No prawie bym spadła! No nie kopię się, jak ja na tym stoję, Riku. Nie ogarniasz jeszcze takich rzeczy? Zobacz, tam jest owca, musimy dostać się do tej owcy. Tam na pewno będą jakieś super ekstra lucky bloki. Czekaj, jak to zrobić z tym teraz? Może tak, tak. O, teraz tu zrobimy tak. O, coś dostałam. Co ja dostałam? Ognista kula. A co ty tutaj za pole kukurydzy jakieś zasiałeś? Co ty masz za bloki jakieś? No ale przynajmniej można po nich chodzić, nie? A, bo ty lubisz proso, dlatego. No dobra, wybaczam. Kopiesz? Dobra, kto kop? <gasps> Coś ty zrobił!
Ja mówiłam, że te lucky bloki to będą, wiesz, niespodziewane. Albo wypadną potwory, albo właśnie jakieś tutaj katastrofy. W postaci tsunami. Dzień dobry. W postaci tsunami albo... Co to jest za golem? No nie wierzę, ja nie mam żadnej tutaj do obrony. Czy mam? Dobra, mam motykę. O, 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 o. Riku, tu są dwa golemy. Jak to się dwa golemy jakieś znalazły? Dobra, zakładam. O! Czekajcie, gdzie one są? Spadły? Ej, zniknęły. To może one na chwilę się pojawiają i potem znikają.
Misiaj.
Nie, teraz nie ma czasu na mizianeczko. Trzeba tutaj trochę porozwalać tych bloków i w ogóle trzeba domek jakiś sobie zbudować, wiesz, Rikuś? Dlatego musimy dotrzeć na jakąś wyspę. Co to? A krowa. Musimy dotrzeć na jakąś wyspę i wtedy sobie jakiś domek rozbudować, wiesz? Ja już kraty dla ciebie mam, żeby ci klatkę zrobić. <gasps> Co to za samuraj? Przepraszam, Riku! Co to za jakiś samuraj się tutaj zrespił? Tego nie było w Minecrafcie. Dobra, mam wiadro z wodą. Oj, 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 nie, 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 nie. Co to za szerszeń? O nie! Dobra, biorę moją motykę. Idę walczyć z tym szerszeniem. Gdzie on jest? Spadł? Ej, cienkie bolki tutaj te są. Potwory. Pyk, pyk. Kompas. Wskaże nam drogę do domku. Nie! Co to jest? O, nie wierzę. Coś ty tutaj przywołał, Riku. Nie wierzę w ciebie. Uciekaj, uciekaj, nie walcz z nimi. Uciekaj, bo one właśnie strzelają ogniem. Dobra, trzeba się tutaj chyba ubrać, wiecie? Co jest lepsze, to czy to? Kolczy czy żelazny jest lepszy? Nie wiadomo. O, ten zaczarowany, neterowy jakiś to jest, zaczarowany, to chyba dobry. Dobra, idę z motyką na nich. One spadają? Czy tak będą latały w kółko? Może chyba tak będą latały w kółko, niedobrze. Dobra, idę, próbuję. No jak to mnie trafiło? Jak to mnie trafiło? A sio ode mnie! Sio ode mnie! Sio! Sio! Sio mnie stąd! No to nieźle. Dobra, Riku, ja mam propozycję. Chyba musimy pójść w innym kierunku, wiesz, bo chyba ich nie pokonamy. Ej, one spadają na dół. Dobra, to niech tam spadają na dół. Mam nadzieję, że już tu nie podlecą, co? Co tu się pali? Zobacz wszystko teraz, najgorzej. A czekaj, ja mam wiadro z wodą. To można to ugasić. O. O, o, widzisz? Patrz, ugasimy ogień. Patrz, uratowani. Dobra, chodź, to wykopiemy ostatnie te lucky bloki. Fajerwerki chyba mam. O, nie wierzę. Co to? Co to jest? Ja nie znam takich potworów w Minecrafcie. No jakiś golem jeszcze tutaj stoi. No nie wierzę. Nie dość, że szkielet, jeleń, papuga. Nie wiem, co gorsze. Spadł, no nie, on mnie goni. Czekaj, a może on będzie walczył z nim? Moment. Chodźmy z tym golemem tutaj, chyba że spadnie zaraz, bo on jest taki nieumiejętny trochę. O, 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 o. Chodź tu, golemie. Chodź, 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 chodź. Dobra, ja uciekam. Ja!
Może będą walczyć ze sobą. I co, walczą ze sobą, czy nie? Dobra, idę na nich. A czemu tu są dwa Miło. <laughs> O, świnkę wykopałeś. Wiesz co, Rikuś, może odpuśćmy sobie tamten kierunek, bo chyba nie przejdziemy. Więc może cofnijmy się, pójdziemy w tą stronę, co? Ale świnek wykopałeś, w tym jedna spadła właśnie. Super. Tylko nie resp mi tutaj tych potworów.
15 minutes later.
No, myślę, że pójście w tą stronę będzie na pewno lepszym pomysłem niż walczenie z tamtymi tam dziwnymi potworami. Miejmy nadzieję, że tutaj z tych lucky bloków nie wypadną jakieś potwory. Już mam dosyć tych potworów. O, ziarna. Ziarenka wypadły dla ciebie. Łopatę mam, Riku. <gasps> Ej, Riku, tu jest domek! Czy zamieszkamy w nim? No oczywiście, że tak. Nie było go wcześniej, nie? Jak on się tutaj zrespił? Czy ty coś tutaj naklikałeś? Dobra, zrobimy szersze przejście. Uwaga. I zaraz sprawdzimy, czy to się nadaje na nasz nowy dom. Uwaga, uwaga. Potrzebujemy drabiny. Masz drabinę? Co się nie odzywasz? A można ją tu postawić? O nie, to są te otwierane, takie nie da rady. To nic, to trzeba w takim razie sposobem. A na tym też się nie da postawić? O. Nie otwieraj tego, bo spadnę. O, zapraszam do nowego domku i mamy skrzynkę nawet tutaj. O, mamy żelazo, mamy jakieś książki i piórka. Co to za dźwięk? Co ty robisz? Czemu psujesz lampę? Nie podoba ci się? Ja idę pozwiedzać, a ty tam dalej bij się z tą lampą. O, kolejne drabiny. To jest wejście jakieś. Uuu, co tu mamy? Torcik tutaj jest i kolejna skrzynka ze złotem i nasionami dyni. Mikstura oddychania pod wodą. Myślę, że tutaj się nie przyda, bo akurat jesteśmy wysoko, wysoko nad ziemią. Czy jeszcze gdzieś tam można wejść, czy nie? Tutaj? Nie, to już chyba maksimum, tak mi się wydaje. Chyba tak. No dobra, Rikuś, to jest nasz nowy domek. Mam nadzieję, że ci się tutaj na chwilę spodoba. A w kolejnym odcinku lecimy odkrywać dalej wyspy. Ej, tam świnka szerokokątna oka stoi, zobacz. No dobra, kochani, to w tym miejscu kończymy. Mam nadzieję, że taki odcinek z Rikusiem wam się podobał. Jeżeli chcecie więcej, to zostawcie bardzo dużo łapeczek w górę pod filmem, a my wam życzymy udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!